I witam wszystkich na moim kanale. To już jest ten dzień, dzień koszowania. Pierwszy lot konkursowy już jutro. Spakowałem sobie gołąbki, tak jak widzicie. 62 gołębie na pierwszy lot. Zgłoszonych było 76, ale zaczynałem treningi z 72 gołębiami. 72 gołębie były na pierwszym locie, takim moim tutaj próbnym. Później na kabinę poszło te 72, zginęły mi 2. Potem na następnej kabinie poszło 70, były wszystkie. I na trzeciej kabinie locie oddziałowym z 70 przyszło 67. 67. I co dalej? 67. Później zgubiłem dwa gołębie gdzieś na treningach. Zostało gołębi 65. No i z 65 jeden takim przypadkiem po prostu został w karmniku i niestety moje niedopatrzenie i gołąbek mi się udusił. Także 64 ptaki. Z czemu koszuję 62, dwa mniej, już Wam pokazuję. Koszujemy dwa gołębie mniej, tutaj niebieski. Po prostu jakoś taki nie jestem pewny, zaznaczony ten gołąb jest, ale nie jestem jego pewny. I tutaj też gołąb, który wrócił z treningu ze złamaną nogą, jeszcze widzicie, o, kuleje, także też zostaje. Te dwa gołąbki dzisiaj zostają, czyli z 64 mamy 62, gołębnik pusty. No i tyle, wrócimy jutro do lotu. Także zapraszam na tą relację, bo myślę, że będzie ciekawie. Tutaj rozpłód sobie czeka. A jutro już mamy pierwszy lot konkursowy. 130 km w linii prostej do mnie, także zapraszam, oglądajcie, zobaczymy, jak gołębie polecą. Jeszcze zrobimy sobie taką zabawę. Wiadomo, 15 gołębi się typuje, ale ja wytypuję jednego gołębia, zwycięzcę jutrzejszego lotu według mnie 72-73 z 62. Uważam, że ten gołąb usiądzie pierwszy. To będzie taka właśnie nasza zabawa co lot. Zobaczymy, czy nam się gołąb sprawdzi. Widzicie, prawdopodobnie samiczka nakrapiana. I żeby też nie było, gołębie są tutaj zakoszowane. Cały czas siedzą, czekają. Tutaj mamy, o, właśnie tego gołąbka. Wkładamy, no i jutro zobaczymy, jak on sobie poradzi. Pierwszy lot konkursowy, oddział Skierniewice, miejscowość Koło. Zobaczcie, jak wieje dość mocno. 130 km w linii prostej do mnie, statyw naszykowany, coś nagramy dzisiaj. Gołębnik też naszykowany, zakoszowaliśmy 62 gołębie.
Wszystko jest gotowe już na przylot. Gołębie zostały wypuszczone o godziny 8. Zegar nastawiony, dwie anteny. Powiem Wam, że jestem ciekaw, jak to dzisiaj będzie. Troszeczkę się stresuję, bo to mój pierwszy lot. Poszły tygrysy, poszły różne wszystkie gołębie, które były. Dwa zostały, ale złapałem ich w klatkę, żeby tu nie przeszkadzały tym. W karmniku jest naszykowana karma, woda przygotowana. Także czekamy na gołąbki. Sam zastanawiam się, jak to będzie. Powiem Wam szczerze, że czekałem na to długo. Jest to jakieś tam dla mnie spełnienie marzeń, ponieważ no kiedyś obserwowałem tatę, jak właśnie lotował. Dzisiaj to jest mój pierwszy lot, taki samodzielny, gdzie właśnie będę na nie czekał. Zobaczymy. Na wynik się nie nastawiamy. Chcemy po prostu, żeby gołąbki wracały do domu i żeby wracało ich jak najwięcej. No. Treningi zrobione, lekcje odrobione. Okaże się teraz tylko, czy gołębie były dobrze przygotowane, czy nie. Mam nadzieję, że nie będzie źle, bo pogoda jest bardzo fajna, no ten wiatr troszeczkę mocny. Wiem, że część hodowców się wstrzymała, nie dała wszystkich gołębi, bo ten lot liczy się tylko do mistrzostwa oddziału. Także tyle, ja dałem wszystko, co miałem. Poza tymi dwoma, jeden kontuzjowany. I powiem Wam, że no stresik delikatny jest, o teraz widać, jak tam wieje mocno. Nie wiem, godzinę, trochę ponad godzinę i gołębie powinny być, a więc czekamy na ptaki. Zapraszam na relację. Oglądajcie, zobaczymy, jak sobie odpowiedzą nasze tygrysy, kolory, no i inne gołębie pocztowe. Zapraszam. Mam pierwszego gołębia, 7274 numer, gołąb typowany, z tego co pamiętam. 7274. Aż takie emocje jak usiadł z góry, że powiem Wam, że nawet nie zdążyłem Wam tego pokazać. Szedł z innym gołębiem. Czekamy dalej. Gołębie, ale przychodzą pojedynczo. Kolejne gołębie, dwa przyszły teraz, ale krążą długo już dosyć. Tygrys. Tygrys na czwartym miejscu dzisiaj, trzecim, czwartym. Ładnie wchodzą.
Mamy 4 odbite. Czekamy dalej. Znaczy on nie ode mnie, tam jak patrzę na ciebie. O, teraz do mnie siada 2, 4, 6, 7. Dobra, na razie. No zobaczcie, biały przyleciał. I teraz siada fajna grupa. No panowie, 11 gołębi w gołębniku. Czekamy dalej.
Gwizdaj, gwizdaj!
Tutaj u nas
Patrz, patrz, kolejny.
A w której ty miałeś pierwszego?
Mateusz, gwizdaj, bo są paki!
Teraz ile siadł temu gołębi. No jeden obcy. Ten obcy jest jeden. To kurwa, bardzo szybko. Dwa nie moje. Ale typy wydaje mi się, że dobrze trafiłem. Tak, tak kurde.
O, no to też ładnie. No ja w 15 miałem chyba 6, no to myślę, że nawet nie będzie źle. Zobaczymy, no. Lista pokaże. No, dokładnie, dokładnie tak. Zobaczymy, listę wydrukują, to będzie widać, nie? No i też kolejny o 3 siedziały. Dobra, na razie.
Zagwizdaj!
6 typowanych mam. Dwie sztuki. 52, brakuje 10 gołębi. 10 gołębi mają cały dzień. No wiadomo, te, które przeleciały, to mogą mieć ciężko, reszta zobaczymy, ale 10 nie ma tragedii, uważam, jak na pierwszy lot. Teraz czekamy na listę konkursową. Ten pierwszy siadł fajnie, bo 21 po, ale wydaje mi się, że te reszta, gdyby troszeczkę szybciej zaczęły przychodzić, to byłoby trochę lepiej, no ale zobaczymy, na liście będzie wszystko widać. Także czekamy. A więc tak, koledzy, jesteśmy po locie. Mamy 63 gołębie włożone, 63 w domu, do zegarów było 62, 61, przepraszam, po zegarach doleciał gołąb, doleciał od razu, tata zauważył, jeden się nie odbił. Tak też bywa, myślę, że przyszedł już wcześniej, także mamy komplet w domu. No i co tu dużo mówić, jeśli chodzi o ten lot, takie podsumowanie. Bijemy pierwszego gołębia na oddział, co jest dla mnie już wielkim sukcesem, bo jakby nie patrzył, sezon taki dla mnie pierwszy sezon i mamy jedynkę na oddział, mamy 34 konkursy z 63 gołębi włożonych. Myślałem, że włożyłem 62, ale było 63. Musiał jakiś dolecieć mi w tygodniu, bo nawet nie wiedziałem.
34 konkursy, tak? W oddziale mamy piątą serię z typowanych, 8 typowanych, szóstą serię z całości. No i co najważniejsze, pierwszy gołąb na oddział, co jest dla mnie już mega sukcesem, mega osiągnięciem jak na pierwszy rok lotowania. Uważam, że coś super. <laughs> Nie wiem, co powiedzieć, bardzo jestem zadowolony i widzicie, gołębie mają apetyt. Nic, tylko się cieszyć, pracować dalej. Myślę, że jak na pierwszy lot to bardzo fajnie. Trochę nasza sekcja i sekcja Rawa Mazowiecka miała lepiej niż sekcja Skierniewice i Głuchów, bo tak zepchnęło gołębie, że tam mieli po 3%, u nas 40% ponad w konkursie. Zabraliśmy praktycznie z Rawą wszystko, Rawa trochę więcej. Także super dla mnie lot, pierwsze doświadczenie, naprawdę stres miałem taki, że nie nagrałem wam tego pierwszego gołębia. Na początku myślałem w ogóle, że wcale nie było tak dobrze, bo Sławek, kolega, w tym samym czasie miał 7 na raz. Moje dopiero zaczęły siadać za 3-4 minuty, tak najpierw 2, 1, potem znowu 2, zresztą widzieliście. I potem dopiero zaczęły siadać naprawdę fajnie, co się przełożyło na te 34 konkursy. Tygrysy 2 w konkursie, jeden cały czarny przyleciał chyba trzeci lub czwarty. Biały przyleciał piąty, jeden tygrys ten taki fajny przyleciał trochę później, ale też w konkursie. Mega jestem zadowolony z tego przylotu, z tego lotu. Trenujemy dalej, nie poddajemy się i walczymy. Mam nadzieję, że będzie tak dalej szło, bo naprawdę dzisiaj gołębie pokazały moc i jestem z nich zadowolony. Ale wiem, że też dużo pracy mnie to kosztowało, bo sporo wywózek plus 3 treningi z kabiny, co przełożyło się na komplet też w domu, tak? Gołębie przetrenowane i mamy komplet, także jestem bardzo zadowolony. Zapraszam do subskrypcji, do komentowania, do zostawienia łapki w górę, taką motywację dla mnie. Będą przyloty nagrywane, trochę mi ten nie wyszedł przylot, bo drugim telefonem nagrywałem, żeby wam mniej więcej w miarę to pokazać, ale no następnym razem już to będzie na pewno poprawnie nagrane, także dzięki za oglądanie, pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia w następnych materiałach.
Tutaj dla potwierdzenia z zakrytymi nazwiskami pierwsze miejsce z lotu, numer gołębia 7274, pierwszy na oddział. Tutaj mamy szóstą serię 7 z całości i typowane gołębie, piąta seria. Także całkiem fajny lot. I tyle.